Cześć, jestem siostra Sylwia Skonieczna, paulistka, siostra świętego Pawła. Moją pasją jest Słowo Boże i komunikacja wizualna. Fascynuje mnie Bóg, Stwórca, który wszystkie rzeczy, wszystko stworzył dobre. Chciałabym Cię serdecznie zaprosić na warsztaty Effatha, na których będziemy poruszać problemy i zagrożenia związane ze światem social mediów. Dzięki konkretnym krokom komunikacji stworzymy możliwość przyglądania się swoim uczuciom, zrozumienia ich znaczenia w przyjęciu siebie i komunikacji z innymi. Na warsztatach będziesz miał możliwość przyglądania się swoim relacjom, poznasz sposoby pracy nad ich poprawą i zdobędziesz cenne umiejętności, które pomogą Ci w codziennym życiu. Serdecznie Cię na nie zapraszam. Warsztaty Effatha.